Cześć, dzień dobry. Witam Was na kanale firmy Wod-Term. Ja mam na imię Łukasz i w dzisiejszym odcinku chciałem zaprezentować kocioł kondensacyjny marki BROTJE model WHBS 22. Dlaczego będziemy mówić o tym kotle? Z dwóch powodów. Po pierwsze, kocioł wśród statystyk prowadzonych przez naszą firmę, a zajmujemy się serwisem urządzeń grzewczych, jest wysoce bezawaryjny. Cieszy się dużą niezawodnością. I drugą rzeczą, czy jego cechą, która wpływa na jego popularność wśród naszych serwisantów, jest prosty i łatwy w obsłudze panel sterowania. Jest to też cecha, którą doceniają użytkownicy, przede wszystkim starsi użytkownicy, którym nie zależy na fajerwerkach, tylko na prostym rozwiązaniu, które w łatwy sposób będą mogli sobie sami obsługiwać i które bez problemu ogrzeje ich dom, mieszkanie. Zaczniemy może od tej prostoty, jeżeli chodzi o obsługę. Panel sterowania kotła jest wyposażony w trzy przyciski, dwa pokrętła, wyświetlacz z diodami sygnalizującymi aktualny stan pracy kotła. Na wyświetlaczu możemy odczytać aktualną temperaturę na wymienniku głównym. Dzięki diodom, które się świecą w danej ikonce, możemy odczytać, co kocioł w danym momencie robi. W tym momencie kocioł pracuje na centralne ogrzewanie. Nie ma płomienia na palniku, kocioł nie grzeje, ponieważ temperatura ustawiona na tym pokrętle jest niższa niż aktualnie pomierzona na wymienniku. Kocioł bardzo płynnie i delikatnie się odpala, bez żadnych wybuchów, niepożądanych dźwięków niepokojących. Często takie urządzenia są montowane w środku domu, coraz częściej jest to jakaś łazienka, jakaś kuchnia. Te pomieszczenia są w bliskim sąsiedztwie sypialni. I odgłosy startującego kotła mogą być niepokojące, mogą zaburzać sen nocny. W przypadku tego urządzenia nie ma takich dźwięków. Kocioł charakteryzuje się wysoką kulturą pracy. Dobra, teraz może przejdźmy do wnętrza kotła. Coś powiem może więcej na temat wnętrza kotła, a później powiem odnośnie możliwych wyposażeń i konfiguracji tego urządzenia. W tej chwili kocioł pracuje i tutaj co możemy zobaczyć po otwarciu komory. No, panel sterowania zostaje w tym samym miejscu, w którym był, jest bardzo mocno przymocowany do obudowy kotła, nie można go wyrwać, nie wypada. To są solidne zawiasy. Jednym z najważniejszych elementów takiego kotła jest wymiennik główny, gdzie zachodzi proces wymiany ciepła pomiędzy spalanym gazem a czynnikiem grzewczym, w tym wypadku wodą w układzie centralnego ogrzewania. Wymiennik w tym kotle jest bardzo trwały. Jest odporny na gorszej jakości wodę.
Nie ma z tym żadnych problemów, nie odkłada się tutaj kamień. No to mamy wymiennik, tutaj mamy wentylator, tu jest tłumnik. Armatura hydrauliczna jest wykonana z miedzi. Są to rury miedziane. Pompa jest to pompa marki Grundfos, elektroniczna o wysokiej wydajności. Jeżeli chodzi o tego typu pompy, no to my mamy doświadczenia takie, że te pompy są naprawdę niezawodne. Świetnie sobie radzą, rzadko ulegają uszkodzeniu. Także naprawdę podzespoły wykorzystane w tym kotle są wysokiej jakości. No i oczywiście w kotle jest wbudowane naczynie przeponowe. Kocioł, który tutaj mamy, jest to kocioł jednofunkcyjny, bez zaworu trójdrogowego. Kocioł nie jest fabrycznie wyposażony w zawór trójdrogowy. Jeżeli chcemy podłączyć do niego zasobnik, no to musimy dokupić dodatkowy zestaw, w którym są niezbędne elementy takie jak zawór trójdrogowy, czujnik temperatury zasobnika, no i króćce, którymi możemy podłączyć ten kocioł do zasobnika. Można ten kocioł też kupić w wersji dwufunkcyjnej. Wtedy tutaj w środku będzie wbudowany wymiennik płytowy i zawór trójdrogowy.
Koniec chciałem dodać, że kocioł jest wyposażony w automatykę pogodową. W dostawie otrzymujemy czujnik temperatury zewnętrznej i po podłączeniu go do kotła mamy już w pełni działającą automatykę pogodową. Możemy też podłączyć dowolny termostat, który będzie włączał i wyłączał urządzenie. Możemy też do kotła podłączyć sterownik typu OpenTherm, za pomocą którego mamy dostęp do znacznie bardziej zaawansowanych parametrów, jak zmiana krzywej grzewczej, zmiana wpływu temperatury w pomieszczeniu i wiele, wiele innych. To wszystko, co chciałem powiedzieć w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania i do oglądania kolejnych naszych odcinków. Cześć!